Cześć, tu Wojciech Dąbrowski. Na moim kanale znajdziecie najświeższe wiadomości z rynku samochodowego, praktyczne porady dla kierowców i ciekawostki ze świata motoryzacji. Jeśli interesujesz się samochodami i chcesz być na bieżąco, jesteś we właściwym miejscu. Zachęcam do subskrypcji, aby nie przegapić żadnych nowości. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Aktualizacja, 10 marca 2024, 11:03 et opublikowano, 2 lipca 2023, 9:14 et od momentu powstania motoryzacji, producenci starają się ulepszać wszystkie modele swoich samochodów o nowe technologie. Skrzynia biegów jest jednym z elementów, który z biegiem czasu przeszedł najwięcej zmian w celu zwiększenia wydajności silnika i jazdy. Kiedy powstawały pierwsze samochody, miały one tylko 2 lub 3 biegi, prędkość jazdy, bieg wsteczny i stop. Obecnie ewolucja jest ogromna, a pojazdy mają 8 i więcej biegów. Ewolucja skrzyni biegów w samochodach 5, 6 i 7-biegowe skrzynie biegów, bezstopniowa skrzynia biegów, CVT. Zalety posiadania większej liczby biegów w samochodzie. Koniec manualnych skrzyń biegów. Pierwszą automatyczną skrzynią biegów z płynem hydraulicznym była Hydramatic, stworzona przez General Motors w 1930 roku. Wcześniej wszystkie samochody miały ręczne skrzynie biegów, ale wraz z pojawieniem się automatycznych skrzyń biegów, były one stopniowo wprowadzane na rynek motoryzacyjny. Pierwsze skrzynie miały 2 biegi, a następnie 3 i 4 biegi. W 1991 roku BMW wprowadziło na rynek pięciobiegowy model serii 7. Jednak dopiero w połowie tej dekady kilka marek wprowadziło taką samą liczbę biegów w samochodach. Następnie, w 2002 roku, BMW ponownie było liderem dzięki sześciobiegowej sekwencyjnej skrzyni biegów. Nie udało im się jednak przekonać do siebie opinii publicznej. Mercedes-Benz podążył za transformacją, wprowadzając siedmiobiegową skrzynię biegów. Dzięki temu rozwojowi wiele marek wprowadziło na rynek samochody z 6- i 7-biegową skrzynią biegów, głównie samochody z wyższej półki i samochody sportowe. Do tego czasu przeciętny samochód miał 4 lub 5 biegów. Dzisiejsze samochody mogą mieć do 10 biegów, a ciężarówki i naczepy mogą mieć do 14 biegów. Marki takie jak General Motors i Ford stosują już 8 i 10-biegowe skrzynie biegów. Niemiecki dostawca skrzyni biegów ZF również opracował 8 i 10-biegowe przekładnie dla BMW, Peugeot, Alfa Romeo i innych modeli. Bezstopniowa skrzynia biegów, CVT, Są one stosowane na większości rynku motoryzacyjnego ze względu na prosty sposób działania. Są one również bardziej ekonomiczne w porównaniu do dwusprzęgłowych skrzyń biegów stosowanych w wyższych segmentach rynku. Przekładnie CVT są zwykle stosowane w podstawowych samochodach automatycznych i pojazdach zaprojektowanych do użytku miejskiego, które nie wymagają gwałtownego przyspieszania lub dużych prędkości na autostradzie. Zalety posiadania większej liczby biegów w samochodzie. Skrzynia biegów z większą liczbą przełożeń pozwala uniknąć długich przerw między poszczególnymi biegami, zwiększając prędkość obrotową silnika. Pomaga to zmniejszyć zużycie paliwa i zużycie skrzyni biegów. Obecnie wyższe biegi są zaprojektowane tak, aby silnik odpoczywał i zużywał mniej energii. Koniec manualnych skrzyń biegów. Producenci zdecydowali się na automatyczne skrzynie biegów głównie ze względu na uproszczenie czynności w cyklu jazdy tego typu samochodem. Posiadanie dwóch silników, jednego spalinowego i jednego elektrycznego, z manualną skrzynią biegów utrudnia proces poruszania się samochodem. Dzięki automatycznej skrzyni biegów zmiany będą dokonywane w odpowiednim momencie, gdy silnik będzie ich potrzebował, a kierowca będzie mniej myślał o praktyczności i skupi się na drodze. Wielu producentów nadal produkuje samochody z manualnymi skrzyniami biegów, ponieważ są one bardziej ekonomiczne i nie wymagają tak częstej konserwacji jak skrzynie automatyczne. Obecnie ręczne lub synchroniczne skrzynie biegów mają średnio 6 biegów, w przeciwieństwie do 8 i 10 biegów automatycznych w popularnych samochodach. Może Cię zainteresować, dlaczego samochody hybrydowe nie mają manualnych skrzyń biegów. Różnice między olejem przekładniowym a silnikowym. Czy olej w automatycznej skrzyni biegów należy wymieniać w samochodzie? Naprawa automatycznej skrzyni biegów. Czy warto, czy lepiej kupić nową? Automatyczne skrzynie biegów, rodzaje, zalety i wady. Awarie przemiennika momentu obrotowego w samochodzie, oznaki nieprawidłowego działania.